Wege.
O, oglądałem na Discovery.
Tak, to jest najczystszy narkotyk. Tylko trzeba wiedzieć ile, nie?
No jak to ile? Tyle, ile potrzeba.
Tak. Nic się nie dzieje. Niespecjalnie nawet się wyginałem, ale moje kolano jest, moje biodra są. Ciężar na zewnętrznym podnóżku. Czasem, jak jest ciasny zakręt, można zrobić tak. Wtedy jest pewność, że cały mój ciężar jest na zewnętrznym podnóżku. Jak się chcemy popisać przed kolegami, to robimy tak. Też się nic nie dzieje. Jak chcemy, żeby nam się trochę zakołowało w głowie, prawe kolano nisko, prawy łokieć do góry. Biodra na zewnątrz, pilnuje jednego tempa. A oczy szukają ścieżki. A jak chce się żygać, to przechodzimy do ósemki. Nie trzeba aż tak bardzo, ja trochę przerysowuję. Pilnowanie jednego tempa, nie szarpanie gazem, współpraca ze sprzęgłem.